Siema, z tej strony witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek z BeamNG Drive. Przygotowałem różne auta. Tak, to gdzie jedziesz? Przygotowałem nam różne auta. Że ona... No, początkowe. Autobus z nitro. Takie zielone, ładne auto. Lamborghini. I Pigeona z kółeczkami. Dobra, lecimy. Pierwszy ochotnik jedzie. What? Dobra, tak, to jest codzienność tego auta. Powiem, że to dalej wyskoczy, potem lecimy na wyścig. Znaczy policja będzie go gonić na prostym terenie. Jakaś szybko, ten kto wygra, no ten kto wygra, chyba już jestem pewien kto wygra. Obstawiajcie w komentarzu i napiszcie, zapomnijcie o subskrypcji, łapeczce w górę. No. Zobaczymy, jak to auto się rozwali. A w ogóle patrzcie, jak zaznaczam. O ja! Co się z tym autem stało? Gdzie to jest? Gdzie to jest silnik XD? Patrzcie, wiecie, tam jest takie bum i bum. Gdzie auto wybuchło. A kurde. Leci autobus teraz. Dobra, ale autobus wygra, co nie? Bo ma nitro, ale najpierw wam go puszczę z nitro, a potem... Teraz to nie wiem, on pobije każdego. Porównajcie sobie, że dalej poleci z nitro, a najbliżej bez nitra. Ja naprawdę się na to założyć. Dobra, klimatyzacja, czyli o, drzwi się otwierają, to jest klimatyzacja. Bo nie posiadamy żadnej prawdziwej klimki, to trzeba sobie radzić z tym, co masz. O kurde. Teraz bym chciał z tyłu siedzieć. <laughs> I patrzcie na to. No tak wygląda autobus, co nie? Doleciał, zaznaczę to takim czymś. O, tym zaznaczę. Umieść nowy. Co nie? Teraz daję autobus. Resetujemy. Teraz nitro, żeby nie było, że po tajemku użyję. Nitro nie ma. <laughs> Poleciało gdzieś tam.
Łóżeczko ciągnąłem, idziesz i lecimy bez... Ej, ja mogę włączyć to nitro. Włączam to nitro, a nic się nie dzieje. U mnie XD. Dobra, włączymy. Ty, to nitro leci, serio. Dobra, wolę wyłączyć, bo jak mi autobus walnie. Dobra, ale włączam nitro. Co jest z tą flagą nie tak? O kurde, dobra, bo zjadłem ją. To jest zjadł tą flagę XD. No, ale normalnie, co nie? Leci, to nie zrobi flipa. Próbowałem kiedyś, no chcę, żeby to doleciało. I to chodzi, że nawet może się to chwilę posuwać. Tymczasem włącza się ukryte nitro. Ja i tam leci do końca świata. <coughs> No dobra, kolejne auto. I takie, potem będzie Lamborghini, potem Bicheon. I to auto jest chyba, widzę, że szybkie, widzicie to? Nie ma... Ej, patrz na to. O. Otworzyło się. He, he. Leci. O kurde. Ja się boję szczerze. Lecę z kierowcy. Na kierowcy lecę. Z chęcią wyskoczył, ale się... Ej, da się wyskoczyć na F. FBI, open up. Dobra. Jest. To nie jest. Ej, to ja nic nie robiłem. To nie było ustawione. Ale to auto pobiło autobus. O kurde. <laughs> Kierownica oczywiście ciągle działa. Oczywiście, dobra. No, wątpię, że Pigeon pobije to auto, ale Lambo. Pur, pur, pur. No. Skok. Przepraszam. Przepraszamy za błędy. Everybody, what you know, getting broke, drunk. If you very man, when this is this very trap, and you broke a scar when that's... Dobra, jak to auto wyskoczy.
Dobra, reset, bo to by się nie liczyło. P. Parking. Na parkingowcu jadę teraz. Ej, zjadę. Ej, teraz nie, teraz ja nie skaczę. Ja zjeżdżam z tego na parkingu. Kurde, tylne koło. Ej, jak się ślizga. Jest parking włączony, widzicie? ABS. O kurde. Dobra, nie jedziemy na parkingu, bo to już się zaczyna złe robić. 3, 2, 1. Nie no, bo na spacji ja też mam, widzicie? Gaz. No kurde, nie no, nie. Ciągle zapominam hamować przed tym tu. Dawaj ręczny. I zjeżdżaj. Nazwa tej mapy, jeżeli ktoś z Was będzie, ma w ogóle BeamNG Drive. Kurde, co mnie tak obraca? Jak ktoś ma BeamNG Drive, to wyślę Wam mapę, co trzeba wpisać, żeby ją wyszukać. W sumie nawet sam nie wiem, ale wyślę Wam, jak ją znalazłem. To jeszcze nie koniec, kurde, czemu mówi, że trzeba powiedzieć na koniec XD. Dobra, lecimy. Tak, szybko lecę. Gas for gas, everybody gas for gas, energy is gas for gas. Ty, ja lecę! O, kurde. Tam gdzie autobus. Dobra, jak Pigeon to wygra. Nie pytajcie o to. O to nie pytajcie. To miało być auto, ale trochę się zepsuło. No, tak już się bardziej zepsuło. I ten Pigeon jest fajny, bo ma kółeczka, widzicie. Ej, ja chcę tego Pigeona teraz. Jeden. Ja no wiem, że to jest takie dziwne, że Pigeon z kółkami na boku, latającymi. Gaz, kurka. Jak Pigeon wszystkich pobije. Ja nie wiem, co zrobi przecież. Dopiero 100 metrów na godzinę, kurde. O Jezu, prędkość zawrotna. O kurde, nie podjadę pod górkę. Co? Dobra, ale ważne, że wyskoczył. Serio?
Że wy to mówicie na serio? Ten piczan nikogo nie pobił. To logiczne było akurat. Dobra, czyli auto, chyba zapamiętałem, leci na jazda dowolna i siatka mała czysta. Dobra, chyba wiem, które... A, dobra, Lamborghini będzie gonić to auto. Czyli to auto będzie uciekać przed tym autem. Nadgoni to auto mnie. O kurde. A! Co? To, ej, to gania mnie. Rozpędzaj się. O! Nie! Jest! Naura. Ej, ona goni mnie. Ej, dobra. To robię forów, nie daje ile. Jedź! Rozpędziłem się. Dobra, czekam, żeby nie było. O kurde, dobra, nie czekam, żeby nie było. Co, tak wolno to auto jedzie serio? O kurde, dodałem nitro. Pff. Teraz ja gonię to auto. Jo. A! To auto ma mózg! A! Nie, to auto ma mózg. No, jestem zdziwiony. Dobra, to auto mnie niestety złapało. No to było, co, chcesz być? Chcesz być? Chcesz być? Down, baby. Czemu to auto ucieka przede mną? XD? Gdzie ja mam przed tym autem? Nie, co to auto robi? Nie wiem, czy to auto skręca, czy co? Nie, to auto... A zawraca. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Co to auto robi? O, otwierają się drzwiczki. Czekajcie, patrzcie. To było na tyle dzisiaj. No, cześć. A ja chcę, czekajcie. No, cześć.